Witam na naszym kanale. Mamy dziś sobotę. Piękny, słoneczny dzień. Tak, ma być dzisiaj około 17 stopni w ciągu dnia na plusie. Także my korzystamy z przepięknej pogody, ze słoneczka i wybieramy się nad jeziorko. Jezioro Przeczyce, okolice Siewierza. Będą tam znajomi, w zasadzie już są, my do nich dojedziemy. Miejscówka na dziko. Także pakujemy się powoli i co? I ruszamy w drogę. I wygląda na to, że dojeżdżamy. Przystań Siewierz, 900 metrów, ale my tym razem nie na przystań Siewierz, tylko jedziemy na dzikusa, gdzieś tam w te krzaki. Gdzieś tutaj blisko jeziorka. Zobaczymy, nie byliśmy jeszcze tu w tym miejscu.
No ja już ich widzę.
Teraz nie wiem, czy prosto tu skręcamy w prawo.
Tam już są.
O, już ich widać, już widać naszą ekipę. Jedziemy powoli. Jedziemy powoli, nie wiem, którędy tutaj się wjeżdża. Chyba tędy, jak myślisz, Aniu? Tędy chyba.
Obojętnie. Myślę. Ciocia Beata już ma szkolenie.
Tak, jedziemy tędy. O, tam też chyba ktoś jest jeszcze.
Ciocia Beata.
O, i jeziorko mamy tuż przy naszej miejscóweczce. A my staniemy sobie prawdopodobnie tutaj przed Markiem, nie?
Mhm.
Tak mi się wydaje, że tutaj.
A na pewno nie tak.
Ustawiliśmy się, tak stoimy tuż przy jeziorku. Nie ma jeszcze wprawdzie zieleni za dużo, ale jest całkiem przyjemnie. Słoneczko grzeje, mamy 17 stopni. No i tu mamy zaraz jeziorko. No bardziej tu widać oznaki zimy. Zobaczcie, jaki lód jeszcze jest. No, mamy lód, mamy zmrożone jeszcze tu z brzegu, ale tak jak mówię, 17 stopni.
A my tak stoimy w takim pięknym miejscu. Grzeje słoneczko, jest ciepło. Idziemy zaraz na spacer. Wieczorem planowane ognisko. Będziemy robić kociołek. Ruszamy na spacer.
Żeś to na spontana wysłał już to? Te zdjęcie z drona.
Anna dostała kwiaty na Dzień Kobiet, bo mamy dziś Dzień Kobiet, czyli 8 marca, a zobaczcie, ile mamy w kamperze. Nie grzaliśmy, wróciliśmy ze spaceru. Mamy 32 stopnie. Otwieramy tu okna. Naprawdę jest gorąco. Mega. Pięknie, słonecznie. Super. Naprawdę taki letni dzień. A mamy jeszcze zimę tak naprawdę. 8 marca to jest zima.